Drodzy nauczyciele, jestem tu, by powiedzieć wam o wielkich zmianach w naszej partii. Od dawna współpracujemy z Partią Demokratyczną i Henryką Bochniarz, a niedawno zaczęliśmy współpracować z Platformą Obywatelską i Hanną Gronkiewicz-Waltz. Nasza współpraca z partiami liberalnymi nie jest przypadkowa, bo my sami jesteśmy liberałami. Dlatego też postanowiliśmy w końcu zmienić nazwę naszej kochanej partii. Od dzisiaj skrót S L D oznacza Sojusz Liberalnych Degeneratów. Niech żyje S L D! Niech żyje kapitalizm! Drodzy koledzy, chcę wam powiedzieć, że rząd Kaczyńskiego kłamie. To my, S L D, jesteśmy największymi przyjaciółmi U S A. To my, S L D, pierwsi wysłaliśmy wojska do obcego kraju, gdy poprosił nas o to prezydent Bush. To my, S L D, zezwoliliśmy na budowę tajnych więzień C I A w Polsce. I to my pierwsi zgodziliśmy się na budowę w Polsce tarczy antyrakietowej. Niech żyje U S Army! Niech żyje prezydent Bush! Niech żyje wieczna przyjaźń polsko-amerykańska! Niech żyje S L D!